Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś, moi drodzy, niezwykłe zdrapki, a mamy tutaj starożytny skarb, Mega Paradiso i krzyżóweczkę X X L. A czemu niezwykłe? Bo, kochani, one są od Radzia. Tu są dwie trzynastki, krzyżóweczka z numerkiem jedenastym. No, trzynastki pewnie nie było, dlatego jedenastka. Ale, kochani, dawno nie drapaliśmy właśnie zdrapek od Radzia, nie? A więc zobaczymy, czy jeszcze chłopak w ręce ma szczęście, czy ono już uciekło. A zaczniemy sobie od starożytnego skarbu. I pamiętacie, na którymś z odcinków wspominałam. Wspominałam właśnie o trzynastkach, że w tej właśnie liczbie, w tej właśnie zdrapce mieliśmy ładne wygrane, no ale to nie jest norma. Nie wszystkie trzynastki tu są wygrane, ale Radzio poleciał i akurat wziął tutaj trzynastkę w tej zdrapce. Wy, kochani, trzymajcie mocno kciuki, a my zobaczymy, czy okaże się pustaczkiem, czy faktycznie przyniesie kolejną wygraną. A zaczynamy od faraona, mamy Ibisa, jest wielbłąd, papirus, no i już wiemy, że tutaj cokolwiek by nie wpadło, to i tak wygranej nie ma. No to w grze drugiej jest ibis, skrzynia. O, druga skrzynia, zostawiamy na później, a zostawimy, a co? Kleopatra, hełm, ibis, wielbłąd, no i tutaj już wiadomo. No to gra czwarta, mamy dzban, harfa, mumia, dzban zostawiamy na później. Powiedzmy, że na deser. Albo będzie miłe zaskoczenie, albo będzie rychłe zdziwienie. No tutaj nic podwójnego. No to zajrzyjmy do gry szóstej. Mamy łuk, piramida, papirus, Kleo, no i tutaj sfinks, a pod siódemką piramida, winogrono, Kleopatra, palma i łuk, wszystkie różne. No to te parki przytrafiły nam się w grze trzeciej i czwartej. No to sprawdzamy, czy będzie trzecia skrzynia. Jest harfa i jest mumia. Oj nie. A pod czwórką czy będzie trzeci dzban? No jest łuk. A więc zobaczcie. Trzynastka i puściutka. Widzisz, Radziu? To nie jest norma. No dobra, kochani, no to jedziemy dalej. A krzyżówkę zostawmy sobie na koniec. No to przed nami Mega Paradiso, numerek trzynasty. Trzymajcie mocno kciuki za tą zdrapkę. A zaczynamy od kotwicy i od awokado. Zmieścimy się? No zmieścimy. I tak, awokado na dwójce, awokado pod piątką, awokado na czwórce, No a kotwicy będziemy szukać niżej. No i jest nasza kotwica. Na dole dołożymy sobie awokado i możemy jechać po kolejne symbole. A będą to ryby i krewetki. I od krewetki sobie zaczniemy. Trójka, czwórka stoją. A tutaj ryby i krewetki. Dobra, mamy rybę. I na tej rybie skończymy. Nic się nie powtarza już tam na dole. Delfin i leżak. Kolejne symbole. I tak, delfinka już mamy. Jest i leżak. Trójka stoi, czwórka też. A niżej delfin, leżak. No dobra, leżak jest pod szóstką. Delfin w zasadzie też tutaj jest. A na dole mamy jeszcze delfina. Kiwi i tukan. Dobra, pierwsza stoi, druga stoi. Tutaj mamy kiwi, jest i tukan. A na dole jeszcze tukan. Dobra, kolejne symbole. Słońce i parasol. No to tak, parasol już mamy. Jest słońce. A na dole nic. No to kolejne naczosy i wiadro. Dobra, naczosy mamy pod jedynką, wiadro widzę już pod dwójką, tu kolejne naczosy i kolejne wiadro. No, jak się posypały tu u góry, nie? Ale wiadro kontynuuje sypanie. Naczosy zresztą też. Słyszycie? Mogłabym być D J-em. A, bo ona się zagięła tutaj u góry i ona mi o stół tak trzeszczy, piszczy. Dobra, a my co robiliśmy? Nachos i wiadro. Dobra, tutaj mamy jeszcze naczosy. A na dole spotkamy jeszcze wiadro. No, bez naczosów. Gitara i limonka. No i tak, od gitary rozpoczniemy. Tutaj kolejna gitara. A gdzie ta limonka? O, tutaj mamy wysyp limonek. No to czas na rzeźbę i na muszlę. Rzeźba i muszla. Dobra, jest rzeźba. Pod czwórką mamy muszelkę.
Tutaj jeszcze muszle. A na dole znajdziemy jeszcze rzeźbę. Bez muszli. No zobaczcie, jak dużo symboli nam brakuje w kratkach, nie? A zostały nam tylko cztery. Arbuz i poncho. I to jest przedostatnia parka. Arbuzy i poncza. I tak, w dwójce mamy poncho. W trójce mamy aż dwa. Tutaj nic. Trafiliśmy na arbuza. I na dole mamy jeszcze arbuza i poncho. No dobra, jedziemy po te dwa ostatnie symbole. A będzie to motyl i lody. Motyl i lody. O, mamy lody, mamy linię. Zdrapka się zwróciła. Tutaj kolejne lody. Jest i motyl. I coś niżej? No tutaj jeszcze motyl, ale linii nam drugiej nie da. A na dole mamy jeszcze lody, ale i motyl tutaj jest. No ale dobra, wygraliśmy chociaż, właściwie to odzyskaliśmy wkład ze zdrapki. A kontrolne mamy C, no to już coś się zwróciło. Lepsze to niż nic, nie? To największa zdrapka. To przechodzimy do krzyżówki, numerek jedenasty. W bonusie mamy Brunei. I kochani, trzymajcie mocno kciuki. Może i to będzie wyjątkowa zdrapka. A rozpoczynamy od G i U. Dobra, mamy U, mamy U. Tutaj kolejne U, ale bez G. No, G na razie czeka na swoją kolej, ale za to w bonusie wpada U. A my szukamy na środkowej krzyżówce. U i G, no i tutaj w odróżnieniu do krzyżówki pierwszej, no G już się trafiło. Tutaj w boku mamy U. No i chyba nic już nie powtórzymy, a na dolnej U i G. Dobra, tutaj mamy parkę. No i poza tą parką chyba nic więcej. Ja wam powiem, że ta zdrapka ma taki mięciutki, fajny nadruk, jak fajnie się ją drapie. P i E. Tutaj mamy puli. Tutaj jest zebra, mamy też elfa. O, zobaczcie, było G. Było G. Tutaj jeszcze P. Śmigajmy po to E do bonusa. No to teraz środkowa P i E. To jedziemy. Ale zobaczcie, jak szybko nam idzie. Taka powyginana ta krzyżówka. Nie, tutaj F-ka. Ale za to tutaj mamy P. No jakoś spektakularnie to nam nie sypie na razie tymi literkami. O i Y.
No ale może teraz to będzie ta chwila, gdzie wydrapiemy z pół zdrapki. O, Y też mamy. Tutaj o, tutaj o. A w Szymonie jeszcze Y mamy.
Dobra, tym razem bonus opuszczamy.
Dobra, mamy Y, jest O. Tu kolejne O.
A na dole co słychać?
Dobra, mamy O. Jest Y. Tutaj kolejne O. I tutaj ostatnie. To jedziemy z drugim rzędem.
I i D.
No, troszkę tutaj i mamy. O, D też jest. W bonusie również natrafiamy na I.
No już połowa bonusu na boku.
A już chciałam A drapać. Tutaj jeszcze w Dawidzie mamy D. No i I.
No i dobra, szukamy teraz na ostatniej D i I.
I tak, mamy I. Tu kolejne I, tu kolejne D. W Adamie jeszcze D. A w Alfie, którą przykrywam paluchem, nie mamy nic. No dobra, dwie kolejne literki S i J. I tak, jest S K, jest i druga. Tu kolejna z S-ek.
I możemy zjeżdżać w dół.
I zobaczcie tutaj ile esek w tym jednym słówku. No już chyba więcej nie ma. Dobra, dwie ostatnie ze środkowego rządku. B i K. O, znowu do bonusa nam wpadnie. B i K, tutaj kiwi. Mamy oko na tą zdrapkę.
No to raczej wszystkie.
My sobie wykreślimy to B.
No jeszcze R i N i mamy bonusa.
O, tutaj mamy słówko Bóg i to już drugie.
No dobrze nam idzie.
Dobra, tutaj B, tutaj mamy K, tu kolejne K, a tutaj nie ma nic.
Dobra, jedziemy po ten ostatni rząd.
W i X,
No, tak niefajnie zaczynamy.
Chociaż nie, zobaczcie, mamy kiwi. Na coś się to W przydało. No X to niekoniecznie.
No tutaj wszystkie.
No tutaj we wspinaczu mamy W. W lwie kolejne.
No i to jedyne literki.
F i Z,
ale nam teraz takie mało chodliwe sypią.
Dobra, jest Z. Tutaj mamy F-kę.
I na dole?
No tu ostatnie Zetki będą. Ale tu mamy alfę.
Dobra, ale jedziemy po te ostatnie literki.
No jestem ciekawa, co tutaj będzie. A mamy, moi drodzy, T i M.
No bonusa nie będziemy mieli.
Ale może jakieś słówko nam się utworzy. Ale słuchajcie, tu mieliśmy Owidiusza Zetka była, a więc mamy trzy słówka.
T i M na koniec mnie nie zaskoczyły, ale za to ta Zetka mnie zaskoczyła.
A więc, moi drodzy, mamy Owidiusza, mamy kiwi i mamy oko. No, zdrapka nam się zwróciła.
No to już nie jest tak źle.
Dobra, to teraz tutaj T i M. No tutaj już nic nie dołożymy.
No z dwoma zostajemy. A na dole? O, tutaj nie mamy ani jednego słowa.
A w zasadzie to już mamy, mamy seta. No i przy tym secie zostaniemy.
No dobra, ale w pierwszej krzyżówce wróciła nam się
dyszka. Tu by było
razy jeden.
Bonus miał dla nas
dziesięć złotych, no ale my też mamy dychę. Dwie zdrapki w dniu dzisiejszym nam się zwróciło. Krzyżówka, dyszka, paradiso, dwie dyszki. No to kochani, mamy trzy dyszki do kolejnego odcinka. A ja się już żegnam z Wami. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Dziękuję również za wszystkie łapki w górę, za subiki, za komentarze, za udostępnienia. I kochani, dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko. Widzimy się już jutro. No to pa!